Witajcie, dzisiaj troszkę w innym stylu i zaczynamy podsumowanie prac z, z naszym Lupo. Zanim przejdziemy do omawiania prac związanych z naszym samochodem, proszę o krótką prezentację pojazdu. A więc przechodzimy do podsumowania kosztów całego pojazdu. Następująco tak, samochód kupiliśmy na aukcji samochodów powypadkowych i koszt pojazdu to było sześćset pięćdziesiąt złotych. Prowizja za obsługę i tak dalej to wychodziło trzysta dwadzieścia złotych, opłata przygotowawcza sto dwadzieścia złotych. Samochód w zakupie wyszedł nas tysiąc dziewięćdziesiąt złotych. Przy tym jeszcze nie liczymy kosztów lawety. Jedna rzecz, o której musimy pamiętać, to przystępując do takich licytacji musimy być zarejestrowanym użytkownikiem jako firma, a następ-, następną rzeczą, którą musimy wpłacić, to jest kaucja w wysokości tysiąca złotych. Dopiero wtedy możemy przejść do licytacji jakichkolwiek pojazdów. Przechodząc dalej do podsumowania, wynajem lawety czterysta, no raczej bez lawety ciężko będzie po prostu odebrać ten samochód ze względu na przepisy wewnętrzne firmy, która nam wydaje te samochody. A więc przechodzimy do podsumowania kosztów części zakupionych do pojazdu i następująco mamy tak: pas przedni siedemdziesiąt złotych, kompletny przód, czyli maska, grill, światła, belka przednia wyszedł nas za komplet pięćset złotych. Szybę przednią musieliśmy wymienić ze względu na to, że na aukcji nie było tego widać, ale przy odbiorze samochodu była ona pęknięta, więc koszt szyby to jest trzysta złotych, wymienialiśmy ją sami. Zestaw montażowy do szyby, czyli żyłka do cięcia plus klej i tak dalej, wychodzi sześćdziesiąt złotych do tego wszystkiego. Najważniejsze do tego, aby samochód przeszedł nam przegląd, to musieliśmy jeszcze zakupić zestaw hamulcy za czterysta złotych.
No i do tego wszystkiego przegląd samochodu sto złotych standardowo, do rejestracji i tak dalej. No i na chwilę obecną razem z lawetą, samochodem i częściami wszystkimi potrzebnymi do przeglądu samochód ostatecznie wyszedł nas w cenie dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia złotych na chwilę obecną. Następnie przejdziemy sobie do części, które kupiliśmy dodatkowo, aby troszkę wrzucić w niego więcej estetyki. Dobra, przechodzimy teraz do dodatkowych części, które zakupiliśmy do samochodu. Mianowicie tak, komplet śrub na wszystkie koła razem z kołami. Yy, tak, koła, co ciekawe, kupiliśmy w sklepie budowlanym. Koła wyszły nas za sztukę sto osiemdziesiąt złotych pełne. Następnie kupiliśmy już po przeglądzie, po wszystkim, bo były po prostu zarzuty do tego, że amortyzatory i sprężyny z tyłu już są po prostu z, bardzo zużyte, więc komplet tylnik sprężyn i tak dalej wyszedł nas trzysta pięćdziesiąt złotych. Klapa tylnia, ponieważ poprzednia już miała oznaki dość dużej korozji, ponieważ mogliśmy sobie śrubokrętem wydłubać cały dół klapy, to klapa wychodzi nas dwieście pięćdziesiąt złotych cała. I drzwi kierowcy, które były po prostu wgniecione, wyszły nas pięćdziesiąt złotych za całe drzwi razem z okablowaniem, ze wszystkim w środku, co możemy zobaczyć na poprzednich filmikach, w których wymieniamy te drzwi. Całość samochodu zamykamy na kwotę cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. Kwestia, czy to jest, się opłaca, czy się nie opłaca. Ja zakupiłem ten samochód na próbę, żeby po prostu samemu dowiedzieć się, czy opłaca się takie samochody powypadkowe kupować, remontować je i ewentualnie odsprzedawać dalej. No, rynek tych pojazdów jest wielki, średnio te samochody chodzą w sieci gdzieś w okolicach dwóch, dwóch i pół tysiąca złotych. No, nasz wyszedł na cenę końcową w takim stanie, jakim go widzimy teraz, cztery tysiące trzysta, więc, y, zostawiam Wam to do oceny, czy się komuś opłaca, czy się nie opłaca. Jeśli ktoś chce faktycznie przeżyć przygodę z mechaniką i tak dalej, no to już na po prostu własne siły, kwestia, czy mu się uda, czy nie. Jeszcze jedna z ważnych rzeczy na ten temat to kupując taki samochód powypadkowy, a nie ma on przeglądu, musimy pamiętać, że samochód musimy zarejestrować w ciągu miesiąca w Urzędzie Komunikacji i do tego miesiąca, do czasu rejestracji samochodu musimy mieć też ważny przegląd, bo inaczej go nie zarejestrujemy. Ewentualnie jeśli przedłużymy ten czas i tak dalej, musimy się wiązać z tym, że będzie, będą wywiązane z, z po prostu z nas kary finansowe w wysokości gdzieś w okolicach od pięciuset złotych nawet do dwóch tysięcy, więc kwestia, jak po prostu w Urzędzie Komunikacji Miejskiej w danym mieście będą na to patrzyli, chyba że mamy kogoś zaprzyjaźnionego lub nie, choć w tych czasach po prostu nie ryzykowałbym z tym, że po prostu podbije nam przegląd na lewo, ale powiem tak, że z tym i tak może być ciężko. Jakie plany wiążemy dalej z tym pojazdem? Na pewno pojazd będzie przemalowany. W jaki sposób, to mamy już na to dwa pomysły. Jednym na pewno będzie malowanie w stylu Harlekin, tak jak większość Volkswagenów w tamtych czasach była malowana. Ten model nie był w tym, w tej kolorystyce, dlatego też fajnie by to wyglądało. Drugim pomysłem jest rzucić na ten samochód jakieś fajne graffiti albo coś takiego. W pracach przy tym samochodzie pomagał mi również Mateusz, którego teraz zapraszam na kanapę. Cześć.
Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony.
I w tej chwili krótko opowiemy sobie, co robiliśmy razem przy samochodzie i ile nam to czasu zajęło. Dobra, co my tam przy tym aucie robili razem, żeby było tak na luzie? Co, szyba my wymieniali, nie?
No co, szyba na pewno. Nie wiem, co tam jeszcze wymienialiśmy.
Nie, no chyba to, co jedynie co ten, to szybę, a potem hamul hamulce my odpowietrzali, nie?
Nie za dużo było.
Przy tym.
No, nie za dużo razem zrobiliśmy przy tym aucie.
No, no ale ze, <laughs> ze szybą też było trochę zabawy, bo ile nam zeszło? Z dwa dni?
No.
Trzy?
No, jeden dzień wykle- całej wyrwanie, wyklejenie jej, a potem cały dzień drugi to wklejanie.
No. Znaczy wiesz, szybciej by poszło, jakbyśmy też żyłkę mieli tą, co trzeba, a nie tą grubą, co ledwo co nią szło wyciąć, to nie?
No. No ale drugi dzień sam to wklejałeś potem, mnie już, mnie już nie było.
No, ale to wiesz, wklejenie tego to pół biedy, chociaż muszę przyznać, że i tak trochę zjechała.
A?
Mhm.
Zeszła? No.
Zeszła, zeszła. No, ale to nic. Na tyle, na tyle, co się samemu robi przy aucie, no to jest ten.
Ale i tak dobrze wyszło. No.
No i co? I hamulce odpowietrzaliśmy, nie?
No, to jest szybko.
To i potem chyba przy zawieszeniu z tyłu.
A to... No.
Tego, co ten, co, co robiliśmy.
Już też nie pamiętam tego.
No, to, na, to z podsumowania całej akcji z Lupo to na chwilę obecną chyba wszystko.
Zapraszam Was wszystkich do subskrybowania kanału, aby zobaczyć więcej tego typu filmów. No i co, dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego.
Na razie.